Już nie tylko silniki z bębki się przeszczepia, ale teraz całe drzwi. Paweł będzie biegał z tymi drzwiami i będzie je rysował. Dlaczego? Dlatego, że one są oklejone, przynajmniej częściowo, taką specjalną folią, którą właśnie testujemy. Dlatego, że byłem u chłopaków, którzy właśnie zajmują się detailingiem i po pierwsze zostawiłem im Wranglera do czyszczenia, po drugie chcieli nam przedstawić właśnie taki projekt i taki produkt dla ludzi, którzy mają nowe samochody terenowe i boją się wjechać w teren, bo porysują lakier. Także zaraz zobaczymy, jak bardzo ta folia jest odporna i jak bardzo ona chroni. Wiosna idzie, więc mój Wrangler trafił do spa, można tak powiedzieć?
Tak jest, jak najbardziej.
Dostaliśmy taką propozycję, żeby potestować rozwiązanie, które pozwoli nam zabezpieczyć lakier terenówki, szczególnie nowej. Znaczy mój Wrangler nie jest ani nowy, ani tego lakieru nie ma w idealnym stanie, więc o co chodzi i co będziesz nam proponował tutaj?
Tak, w tym wypadku przeprowadzimy sobie oczywiście wieloetapowe mycie samochodu z oczyszczaniem.
To się zejdzie?
Zejdzie jak najbardziej. Korektę lakieru, czyli polerowanie wieloetapowe oraz zabezpieczenie powłoką ceramiczną. Dodatkowo wrzucimy Ci elemencik folią bezbarwną PPF, czyli najlepszym zabezpieczeniem, jeśli chodzi o lakier, która uchroni nam właśnie ten lakier przed uszkodzeniami mechanicznymi. Wy dużo jeździcie teren, w lasy i tak dalej, czyli krzaczki są na poziomie dziennym.
Niestety. O, człowieku.
Dlatego ta folia będzie naprawdę super, super rozwiązaniem, bo wszystkie uszkodzenia powstaną na niej, a nie na lakierze, czyli za jakiś czas sobie ściągamy tą folię i pod spodem mamy idealny lakier.
Tutaj jest lakier i porysowany, tutaj jest folia i tutaj znowu jest, że tak powiem, lakier. Ja pierwszy test, jaki zrobię na tej folii, to będzie test wrednego sąsiada. Znaczy ja mam cudownych sąsiadów, szwagra w ogóle. To jest właśnie test wrednego sąsiada albo kogoś na parkingu.
Straszny dźwięk.
Straszny.
Ewentualnie to był dźwięk kolca z krzaka, który robi nową szramę na lakierze.
To jeszcze raz. Folia, oryginalny lakier. Złośliwość. I teraz Paweł pobiega po krzakach, żeby zasymulować sytuację typowo offroadową, czyli kupiliście nowe auto i jedziecie na przykład w teren, no i są krzaki. No i teraz zobaczymy, jak bardzo krzaki zostają, a jak bardzo nie zostają. Czy jesteś pewny, że to jest najlepsze zabezpieczenie i, że tak powiem, najmniej inwazyjne dla auta? No bo wiesz, że terenówki to wszyscy jak chcą zabezpieczyć przed gałęziami, to stosują takie powłoki w stylu Raptor i tak dalej.
Tak, tak. Mhm.
One są fajne, ale bardzo grube, wymagają malowania całego auta, no i to już jest taki proces, powiedziałbym, raczej nieodwracalny.
Tak jest, dokładnie. Tutaj mamy proces odwracalny, czyli ściągamy folię i mamy lakier, powiedzmy, pierwotny.
Jeśli chodzi o lakierowanie ponownie elementu, to u nas no niestety jest to utrata wartości, tak? Jeśli mamy zabezpieczony folią, mamy jakąś rysę czy coś w tym stylu, ściągamy tą folię, mamy idealny lakier, a na przykład na gołym lakierze mamy rysę, musimy pomalować, mamy już nagle 300 mikronów, tak? Ktoś przyjedzie z miernikiem, zmierzy, aha, dobra, to było malowane i już wyobraźnia sobie działa, tak? Że dobra, skasowane pół auta.
I to jest ta magiczna folia, tak?
Tak jest, tu ma 200 mikronów, możemy sobie to próbować rozciągać. Trzymaj mocno.
No ty mi... No.
<laughs> Widzisz, ona jest bardzo elastyczna, czyli tak naprawdę każde gałęzie przyjmuje na siebie. A, jeszcze dodatkowo, folia ma właściwości samoregeneracji, czyli zabliźniania się zarysowań pod wpływem ciepła. I to działa, bo sprawdzaliśmy nieraz.
Rajdowa symulacja podjeżdżania pod pieczątkę.
Co ciężko tak ocenić, bo w kamerze to tak nie widać.
Tutaj trochę są zarysowania. A nie, to tylko taki brud z folii. W sensie to nie były zarysowania, tylko taka kora. Pod palcem schodzi, a tutaj widać rysy. Na folii widać takie jakby odkształcenia trochę tej folii. Tam gdzie były największe rysy, ale to takie trzeba się przyjrzeć, żeby je zobaczyć.
Może do słońca.
Pod palcem trochę, ale tu gdzie tak na maksa dociskał, nie? Nie, naprawdę spoko.
Jeśli chodzi o folię bezbarwną PPF na przykład na front pojazdu, to zaczynamy kwotą od 4000 zł netto. Jeśli byśmy rozmawiali o oklejeniu całego samochodu,
No taki Wrangler przykładowo.
to w granicach 14-15 tysięcy złotych netto. Trzeba liczyć.
Dlaczego tak drogo?
<clears throat> No tak, ale przy wartości powiedzmy pojazdu, ile taki samochód kosztuje nowy?
No teraz to, słuchaj, podrożały terenówki, nie no 250, no powiedzmy 130, 140, ale nowy Wrangler z salonu, jeśli wyjedziesz, bo teraz już nie ma aut za bardzo, ale nowy Wrangler to jest jakieś 260 tysięcy.
250? A, okej. No tak. Okej, no to czyli tak naprawdę mamy powiedzmy jakieś tam 6, no powiedzmy 6% wartości pojazdu.
5.
I teraz patrz, tutaj to jest starte, a na folii, o, na folii też jednak. No to pustak ściera folię.
Ale czy starł... Ale dobrze, bo teraz jak zerwiemy folię, to zobaczymy, czy lakier ucierpiał. Ale to jeszcze trzeba je trochę pomaltretować.
Chociaż czekaj.
Nie no, folia wytrzymała chyba.
Czuć ślady zadry na folii, ale to co jest białe, to jest jakby resztka pustaka folii.
Ale jest taka różnica, że jakbyśmy tą folię zdarli i przepolerowali, to pewnie nie byłoby śladu.
No.
A tego, co zrobił pustak na lakierze, już się nie spoleruje.
Podsumowanie jest takie, że to faktycznie działa. No widać, że rysy tutaj są i w tym momencie się kończą. W miejscu, gdzie była naklejona folia, jest koniec tych grubych rys. Nie spodziewałem się. Myślałem, że te rysy zrobione przez te bloczki betonowe będą na tyle głębokie, że będzie to widać na lakierze pod folią. Ale nie. Zerwaliśmy folię i naprawdę nie widać tych rys. Nie widać też rys, które zrobił życzliwy sąsiad.
Przyjechałem dzisiaj odebrać Wranglera od chłopaków, tylko że pogoda jest fatalna, pada, jest brzydko, mokro i po prostu jest jeden dylemat, czy ja w ogóle z tym samochodem powinienem wyjeżdżać po tych czyszczeniach. Ale na razie idziemy zobaczyć, jak wygląda Wrangler, który nie był czyszczony od bardzo dawna. W środku to już była taka skorupa z błota, że w ogóle dramat. Czy bardzo był syf w środku? Był.
Nie, <laughs> nie.
Nie, ale miałeś w życiu kiedyś tak ubłocony samochód na warsztacie, czy nie?
Chyba kurczę pierwszy raz.
Gdybyś mnie tak skasował uczciwie, to jaka to jest cena? Że ktoś przyjeżdżał syfionym autem i...
No za takie pranie powiedzmy samochodu po offroadzie, no to 1000-1200 zł netto trzeba liczyć, tak?
Uuu.
<laughs> No tak to wygląda.
Tani ten offroad nie jest. <laughs>
No nie jest, nie jest oczywiście. No zazwyczaj tak jest właśnie, jeśli auto jest powiedzmy zaniedbane, no niestety jak twoje, no bo użytkowane było, tak?
No mów szczerze, no tam powiedzmy zaniedbany. No syf był straszny.
Tak. No to ten efekt jest taki najlepszy, prawda? No powiem, my też jakby dużo mamy samochodów nowych z salonu prosto, zabezpieczamy folią i powłoką ceramiczną.
No i po co? A. Się chciałem zapytać, po co ktoś nowym z salonu samochodem przyjeżdża do was, jak jest czysty.
No właśnie po to. Właśnie po to, żeby zabezpieczyć i żeby ten samochód się po prostu nie starzał.
To zabezpieczenie.
No i fajnie nieraz zrobić jest oczywiście taki samochód jak ty masz, gdzie ten efekt jest dobrze widoczny, tak?
Naprawdę serdecznie dziękuję, bo wiem, że to była ciężka robota, błotna robota.
Troszkę tak.
Naszych widzów, że tak powiem, zapraszam. Zadzwońcie, zapytajcie się, mówię, na hasło TERENWIZJA jest pewna niespodzianka. Nie będę mówił jaka, każdy się przekona sam.
Trzeba sprawdzić.
Tak.
<laughs>